Organizujemy festyn strażacki połączony z multisportem. Turniej Multisport jest dla mieszkańców Bornego Sulinowa, osiem drużyn, siedem konkurencji sportowych, mecz piłki nożnej. Dodatkowo wspieramy Wiktora podczas naszej imprezy. Mamy dużo atrakcji dla dzieci, mamy dużo jedzenia, mamy dużo wszystkiego tak naprawdę. Dla każdego coś się znajdzie. Festyn strażacki mamy również, mamy ściankę, mamy wysięgnik, mamy pokazy strażackie i dodatkowo loterię fantową, co, która się bardzo cieszy dużą popularnością.
Przygotowaliśmy w tym roku kilka atrakcji. To, co sprawdziło się w zeszłym roku, czyli podnośnik. Przed nami party piana dla dzieci, ale poszliśmy też troszeczkę szerzej, bo za nami dzieci korzystają z placu zabaw, dmuchanego zamku, samochodów, strzelnicy, jak też przygotowaliśmy konkurencje stricte strażackie.
Turniej Multisport organizowany dzięki dotacji społecznych na lata dwa tysiące dwudziesty drugi dwudziesty trzeci. Także możemy się bawić za darmo, mamy dużo nagród, mamy dużo konkurencji. Festyn potrwa do godziny siedemnastej, więc się cały czas bawimy. Będą jarzębiny na żywo, jest też niespodzianka, a na koniec jest naszykowana niespodzianka dla wszystkich, ponieważ będą ścigacze. Przyjadą do nas ze Szczecinka, będzie można się z nimi przejechać albo sobie chociaż zrobić zdjęcia.
Celem tej imprezy jest nie tylko integracja lokalnej społeczności, ale również przede wszystkim chcemy zebrać jakieś środki na leczenie naszego mieszkańca, czternastoletniego Wiktora Korpusińskiego, który walczy z chorobą. Myślę, że jest tak zdeterminowany, my zresztą też, że to pójdzie do przodu i będzie wszystko w porządku.